Ciu, ciu, dzień dobry wszystkim, witam serdecznie. Zaczynamy daily z Łodzi. Znaczy jeszcze jestem w Zgierzu. Ale tak, wracam właśnie do Łodzi. Uwaga! Oj, bo tu nie ma automatu. Dzień dobry, bilecik i tutaj ten pyk. Dziękuję, miłego dnia. Uwaga. <laughs> Jiho! Wariat Damian in the club! Again! W Łodzi! Ach, brakowało mi tego, naprawdę. Eee, no więc słuchajcie, dla tych, którzy nie wiedzą, mogą nie wiedzieć, nie zdają sobie sprawy, zjechałem wczoraj do Polski, ale do Łodzi dopiero dzisiaj docieram, ponieważ wczoraj nie mogłem się zatrzymać na autostradzie i zaleciałem aż do Poznania. Tak, brakuje mi kilometrów. I jak już dojechałem do Poznania, to postanowiłem odwiedzić koleżankę. I wróciłem dopiero dzisiaj. Tak. Znaczy wczoraj, bo oglądacie to jutro. W każdym razie dzisiaj jest taki troszkę zaganiany plan. Chciałbym sobie wreszcie odpocząć, trochę pograć. No może będzie stream, znaczy był stream dla was. Eee, ale jeszcze odwiedzimy dzisiaj Przema z materiałem. Wyjaśnię wam trochę, yy, jak to działa razem z Przemkiem. Wyjaśnimy wam, jak to działa, bo dużo ludzi się o to pyta, dużo ludzi tego nie wie. Więc dzisiaj odcinek tematyczny pod tytułem... Nie wiem, jaki tytuł będzie. Nie mam pojęcia, jaki będzie tytuł! Ale chodziło będzie w każdym razie o to, jak powstaje Road Vlog jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak, bo jadę Przemkowi zawieźć już do piątki materiał. Tymczasem w Polsce zima. Wróciłem z Włoch, gdzie było czternaście stopni, a tutaj zima. Ale ja lubię zimę, więc jest spoko. Nie rozgaduję się. Jedziemy. Pyk! Ojoj, chyba mi szyby zabrudziło. No tak. Skończył mi się płyn do spryskiwacza. Ale popaduje destyk. Destyk! Popaduje destyk! Ale wiecie co? Tak sobie myślę, że jak już tędy jadę, to zahaczę jeszcze o jedno miejsce. Bardzo głodny nie jestem. Ale nie wiem, kiedy tu będę następny raz. Smakuje mi tu. Bardzo. Uff.
Dobre, sprzedają tu podobno dobry kebab.
Podobno.
<laughs> Siema.
Siema.
No parkuję, parkuję. Mięsko na kebaba się robi tam. Taki przeciwnik się pojawił właśnie na... przede mną na talerzu. Biorąc pod uwagę, że dzisiaj już trochę jadłem gdzieś tam, to będzie ciężko to po pochłonąć, ale będę się starał. Ja pierdykam, żeś uwalił! Uh! O. Oj, kebab zjedzony. Zima w ogóle, zima. A teraz y, plan jest taki. Plan jest taki w ogóle, że mógłbym, o. Zabrakło mi płynu, ale nic to. Na wszystko są dobre sposoby. O. Mam taki burdel w aucie, że to jest nie do pisania. Jakie czyściutkie! Zanim jednak jeszcze dotrę do domu i do Przemka, ee, plan jest taki, że idę mu kupić prezent na Mikołaja w ramach za to, że mi pomaga cały czas twardo. No i dzięki temu możecie oglądać te odcinki tak w miarę regularnie. Nie zawsze wychodzi, ale w miarę wychodzi. A tak się właśnie wydaje hajsy z YouTube'a. Prezencik dla Przema jest na Mikołajki. A Mikołajki z gwiazdką razem wzięte, bo <laughs> a nie, to to nie było, ale należy mu się. A teraz lecę do domu, bo muszę się wypakować w końcu, wstawić pranie i jadę do Przemka, to u Przemka poruszymy ten temat. Wow. Te stare Civiki to się bardzo rzadko widuje już teraz. Szacun dla właściciela. No. W vlogu nastąpiła przerwa z racji tego, iż musiałem zmontować odcinek na dzisiaj, który obejrzeliście wczoraj. Eee, ale obiecałem wam, że powiem, wytłumaczę, wyjaśnię, jak działa to, że ja w trasie montuję, a Przemek to udostępnia, bo akurat jestem u Przemka. Więc Instrukcja dla upośledzonych. I nie, nie chcę nikogo obrazić, po prostu chcę to wyjaśnić tak, żeby każdy to zrozumiał i nie było więcej pytań o to. Jak wszyscy wiecie, mam w trasie laptopa, dysk zewnętrzny. Dwa kable przy okazji. Drugi jest niepotrzebny. Mniejsza z tym. To jest mój główny dysk zewnętrzny, dwa terabajty firmy koreańskiej i na nim trzymam cały materiał, przynajmniej większość, bo już mi się nie mieści. Mam również dysk niedawno zakupiony Adaty i mam również taki dysk siedemset pięćdziesiąt giga, który dostałem kiedyś razem z laptopem, ponieważ to był dysk, który był w laptopie, a ja sobie zażyczyłem dysk S S D. No, dlatego mam dysk zewnętrzny. Trzy dyski! Trzy! Na których mogę przechowywać materiał. I mianowicie wygląda to tak, że ja całą trasę spędzając na rozjazdach codziennie filmuję Wam za pomocą tego aparatu, którym właśnie teraz też filmuję. Kataloguję to na dysku. Teraz już odłączyłem, ale powiedzmy robię sobie folder Road Vlog jeden, dwa, trzy, w tym momencie Road Vlog pięć. Tam zgrywam cały materiał po zjeździe do Polski. Zazwyczaj mam przy sobie dwa dyski, teraz się akurat tak zdarzyło, że miałem jeden. Ale w międzyczasie, powiedzmy, ten dysk leży u Przemka, ten dysk leży u mnie. A ten trzeci jest moim głównym dyskiem, na którym trzymam materiał. Więc zjeżdżam do Polski. Na któryś z tych dysków, który mam akurat, to są te zamienne, zgrywam materiał, jadę do Przemka, zostawiam mu ten dysk ze świeżym materiałem, a zabieram ten drugi, który on miał, żebym miał potem znowu na co zgrać. Mam nadzieję, że łapiecie. I w ten oto sposób on dysponuje tym samym materiałem, którym ja dysponuję. Mamy umówiony folder na dysku C, żeby się ścieżka zgadzała, żeby nie trzeba było nic kombinować. Ja montując odcinek do folderu Damian, bo tak jest nazwany, wrzucam pliki źródłowe z danego odcinka, wrzucam muzykę do danego odcinka i wszystko, czego używam do tego odcinka. Po czym po zmontowaniu filmu zapisuję projekt z Adobe, który waży około jeden mega. Robię ikonę na YouTube'a, ewentualnie jakieś pliki, yy, które są potrzebne, a Przemek ich nie ma, to również będę musiał mu je wysłać, ale to za chwilę. I w notatniku mu piszę instrukcję, mm, opis, tytuł i jakie foldery i pliki mu są ewentualnie potrzebne. On dostaje taki plik na Dropboxie, który łącznie archiwum waży około dwóch mega, więc to nie jest dużo. Ściąga sobie ten plik z Dropboxa, czyta sobie, chociaż Przemek rzadko czyta. <laughs> Tak, ten notatnik, ten notatnik rzadko jest otwierany.
Zawsze.
Chyba że, chyba że coś nie gra.
Zawsze. Tytuł muszę skopiować.
Tak, on, on to czyta dopiero, dopiero <laughs> jak zrenderuje odcinek. A jak są jakieś instrukcje dodatkowe, to często gęsto pisze do mnie na Messengerze: ej Damian, bo wiesz co, brakuje mi jakichś plików. A dobra, nie doczytałem, nieważne. Tak to wygląda. Ale dobra, <laughs> wracając do instrukcji, jak to w ogóle wszystko działa. No i on, mając pliki źródłowe, te same co ja, po prostu wrzuca je w ten sam folder, gdzie ja je trzymałem przy montażu, odpala ten malutki pliczek programu z Adobe, który waży jeden mega, wszystko mu się ładuje, może wtedy ten odcinek wyrenderować i wrzucić na neta. Oto cała filozofia. I tak to właśnie działa. A teraz muszę pomyśleć, które dyski muszę zostawić, które zabrać. Skupiony Przemo.
Co?
<laughs> Ciemno tu masz, nie widać cię. Zapalę ci światło. Aha, o dobra, uwaga, uwaga, uwaga.
Czekaj, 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 czekaj.
Oj, popsuł. To być jeb.
O.
Widno jak w, widno jak w dzień.
Teraz jest fajnie, nie?
No i to jest, to jest Przemka małe studio tutaj. Chłopak tworzy do, tutaj softboxy, te sprawy. Dzisiaj właśnie zainstalował nowego Windowsa. Win, Windowsa. Przemek, jak ci się podoba Windows, Windows, Windows y, Cine? Cine. Jak ci się podoba Windows Cine?
Nie wiem, walczę z nim już dwie godziny. Dalej coś nie praży.
O, jakby ktoś był zainteresowany, to podobno, to nie wiem. Tak będzie lepiej widać. O, tutaj. Ta kamerka to podobno dobra rzecz do streamów jest. Nie wiem, ja się nie znam. Mówisz, że dobra?
Ja też się nie znam, ale na
<laughs> O, Watch Dogs dwa, te sprawy.
na listach sprzętowych streamerów często jest wybierana, także też ją wziąłem.
To będą testy. Ciemno tam u ciebie.
Lepiej ojca strollowałem. Nie, mówię ci, jak telewizor ten, przejąłem kontrolę przez telefon.
Nie. Nie.
<laughs> Poszedłem do siebie do pokoju, ojciec coś tam oglądał. No, że telewizory pod Wi-Fi podpięte. I sobie wpadłem na pomysł, że włączę coś na YouTubie i ojcu <laughs> kawał zrobię. <laughs> Tylko że nie wiedziałem jeszcze wtedy, że dźwięk będzie brany z telewizora, a nie z dekodera.
Aha.
I telewizor był rozwalony na prawie full, osiemdziesiąt ze stu, a dekoder na minimum. Jak ja włączyłem ten coś tam u Roja i nagle słyszę za ścianą jeb, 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 jeb.
<laughs> Jak rykło. <laughs>
<laughs> A ojciec spał, ja nie wiedziałem. On drzemał przed telewizorem. Mama o czwartej do pracy wstaje i na ojca, co ty kurwa robisz? A ojciec taki zdziwiony, to nie ja, to nie ja.
A Przemek w pokoju, ja nic nie wiem. Ja tu sobie tylko grałem na telefonie, coś mi się włączyło. Nie licząc proszku, bardzo dietetyczne zakupy na wieczór. W skrócie, situation jest takie, że zaraz sobie wezmę i pogram troszkę. Więc jakiś mały live może będzie z tego tytułu, czy coś w tym stylu. Jak to wszystko działa, wam przed chwilą powiedziałem. Przemka byłem, cieszył się z prezentu bardzo. Ale wiecie, ja u kogoś w domu nie bardzo chcę pokazywać, jak to mieszka, bo to nie jest moje mieszkanie, tak? Mam nadzieję, że to rozumiecie. Jutro będzie też trochę załatwiania. Jutro walczymy o skrytkę pocztową, także trzymajcie kciuki.
May not be the one you want, but I'm sure the one you need. Give me a chance and you'll see. Sharing your love with me will be heavenly, heavenly. But that's how.